Tutaj właśnie jesteśmy u piskląt. Tu jak widać wszystko jest w porządku. Kolorki już dostają bardziej przypominający rasę. Tutaj mamy Wajndota. Tutaj mamy Pawlowskiego, już dostają jasnych piórek. Mamy drugiego Wajndota. Ale jak już mówiłem, nie przeszkadzamy im. Jak już mówiłem w poprzednich filmach, damy im święty spokój. Niech sobie tutaj siedzą i jedzą. Zaraz im dam jeszcze jedzenia. I na tyle, jeżeli chodzi o pisklęta. Teraz jesteśmy u ozdobnych. Kaczki widzimy jeszcze zamknięte, ale dzisiaj je otworzę. Czas tutaj też otworzyć. Bo tu głośno. Trochę ich dzisiaj przeciągnąłem. Dlatego też jest głośniej. Zapalimy światełko. I czas je wypuścić. Wypuścimy sobie je. Niech sobie wyjdą. O! Cała ferajna wyjdzie. Sobie wyjdą. To jest mały stawik zrobiony. O, właśnie. Nie pokazywałem go wcześniej dla kaczek. Już otwieramy duże. Patrzcie, i znowu kurczak został na noc. Nie wiem, już wczoraj prześwietlałem, ja nie wiem, gdzie one się chowają. Ale został. No ale trudno. Jak już został, to został. Damy im jarmużu. Tu najniechętniej jedzą. Ale tu duży już to idzie troszkę chętniej. Mam nadzieję, że mi się kury nie utopią w tym staweczku. Tam jest mało wody, więc dla bezpieczeństwa ja go wlałem mniej zdecydowanie, żeby nie było sytuacji, że coś mi się utopi. Więc tej wody jest zdecydowanie mniej. Więc zobaczymy. Przepraszam, ktoś dzwoni. Już jestem, moi drodzy, wypuścimy sobie kaczki. Zobaczymy, czy wyjdą. Raczej marna szansa, ale sprawdzić można.
Czy sobie wyjdą, czy nie? Jak zareagują kury na coś innego. O, dosyć odważnie to zrobiły. No na razie spokój, tylko że tu na razie też nie ma innych kur. Dobra, przyjdziemy sobie do tamtych kur, nakarmię je i zobaczymy, jak tu kaczuszki się trzymają. I kaczuszki już na dworze. Na razie nie zainteresowane, nie wiem, czy nie zauważyły swojego baseniku. Ale kury w ogóle na nie nie reagują. Jakby się ich nawet trochę bały. Idą tutaj, może zobaczymy, może znajdą wodę. To sobie wejdą. Nie, na razie to one się boją trochę brach. Dziwne spostrzeżenie. Myślałem, że będzie walka. A tu jest raczej ucieczka. Dziwne. Zobaczymy, czy wejdą kaczuszki do wody. Bo trochę pochlapiamy, może szybciej skumają, że tu woda. No nie, Brahma coś tu kombinuje. Nie, jest wielkie zdziwienie, co to jest. Że tu chodzi po wybiegu i kwacze. Nie, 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 jak kury. Damy im spokój, ja bardziej chcę, żeby... O, będzie trzeba uciąć lotki. No to będzie trzeba uciąć lotki. Idą do siebie chyba. Choć nie za bardzo tu, bo tam niestety może spotkać moje niebezpieczeństwo.
Nie, jednak idą do kurnika. Dobra, to na tyle na dziś. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Miłego weekendu. Kończę z wami widokiem latających kaczek już po kurniku. I tyle. Trzymajcie się. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Pozdrawiam.